Vlogmas dzień szósty. A ich pogody są różne i rzadko co się sprawdzają. No ale zobaczymy, czy przez weekend będzie padać ten śnieg, tak jak powiedzieli, czy nie. A to się rzadko sprawdza, <laughs> kiedy oni mówią, że ma padać akurat deszcz. No, że ma padać śnieg, więc zobaczymy. Wrócił nam wczoraj prąd. Wczoraj nam wrócił prąd jakoś 11:30. W 12:30 okazało się, że to w ogóle jest awaria ogólna i to się u wszystkich stało, całe w ogóle osiedle było włączone, 3 ulice dalej też, więc spoko.
Won't you come in out of the snow and cold? We've got it nice.
Cześć, witam się z Wami o godzinie 16, 16:10. Powiem Wam, że dzisiaj no fajnie poprosiło, fajny nam prezent zrobił ten Mikołaj. No tego śniegu jest mimo wszystko trochę. Na parkingu jest go więcej niż na drogach, bo myślę, że na drogach się już rozpuścił, bo mimo wszystko temperatura jest na plusie. Więc no nie ma prawa jak ten śnieg wytrzymać dłużej. No ale parkingi są fajnie oprószone. Fajnie to wygląda. Jutro ma też padać śnieg, więc fajnie. Może będą białe święta w tym roku. Ja też dzisiaj byłam oglądać choinki, dlatego że ja bardzo bym chciała prawdziwą choinkę, bo ja lubię zapach tej choinki. Więc pójdziemy w tym roku chyba w prawdziwą choinkę. Stwierdziliśmy, że chcemy taką trochę większą. Myśleliśmy o 1,60 m, 1,70 m. Musimy zobaczyć, jak do nas do mieszkania wejdzie. No i co? Jadę do domu, będę dzisiaj wyciągać jeszcze część ozdób świątecznych, będę wyciągać jakieś choinki, jakieś bombki, zobaczę, co mam i co nam się sprawdzi i spodoba. Że jeszcze przed mieszkaniem chciałabym trochę udekorować, chciałabym tam dać, bo tam małe choinki, chciałabym te choinki ozdobić. Może przy drzwiach jeszcze postawię sztuczną choinkę, żeby to tak fajnie wyglądało i żeby tam nie było, wiecie, zbyt nudno. I drzwi wejściowe chciałabym ozdobić, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze dzisiaj jadę na brwi i na rzęsy. Wróciłam przed chwilą z brwi i rzęs. Zrobiłam dzisiaj wyjątkowo ciemniejsze brwi. No i tradycyjnie rzęsy. Tak się to prezentuje fajnie. I teraz zrobimy sobie unboxing, bo widzicie, wyciągłam w ogóle już sobie te bombki, co mam. Mam te złote i czerwone. Tu mam jeszcze jednego boksa też z bombkami. Tutaj też są czerwone i złote. Tu mam łańcuch, ale nie wiem, czy ten łańcuch będę dawać. I tu mam jeszcze jakieś lampki. Tu mam to samo. Tu mam też dużo czerwonych bombek, jak i złotych. Tutaj mam same czerwone. I tutaj mam też kilka złotych i czerwonych. Myślę, że złotych nie będę dawać, tylko dam same czerwone. I do tego jeszcze po prostu jakieś srebrne bombki dokupię i może te białe, żeby to tak fajnie pasowało. Na wcześniejszych vlogmasach Wam mówiłam, że poluję na gofrownicę Stefala i udało mi się ją dorwać. Ona jest z wymiennymi wkładami. Tutaj jest 12 wkładów, w zestawie są tylko dwa. Mamy tutaj na gofry i sandwicha na tosty.
Myślę, żeby jeszcze dokupić dwa, żeby dokupić na pancake'i i na coś tam jeszcze, i na panini, bo tam i tortilki można, i tam i tortilki panini można fajnie tortilki zrobić. My lubimy wrapa właśnie z kurczakiem, więc na tych wkładach z panini to będzie idealnie, panini będzie to idealnie pasować. Myślę też jeszcze o tych jednych wkładach. Jutro pojadę do Tefala, bo wiem, że teraz jest jeszcze w ogóle promocja na te wkłady, że są 3 plus 2, coś takiego i jeszcze są w promocji, więc może po prostu dokupię i najwyżej dam dwa mojej mamie, bo ona też tam jakieś potrzebowała, a ja wiem, że trzech na pewno jeszcze nie potrzebuje. Tak się prezentuje ten. Tu już mamy te wkłady gofrowe. I tu mam zapakowane w pudełku wkłady. Tu mam właśnie opakowanie po gofrach, po tych gofrowych. To jest w ogóle 4 z 12. I tu mam wkłady. I tu mam te wkłady takie na tosty, więc spoko. No ale powiem Wam, że długo polowałam na ten toster. I jeszcze jak my mamy małą kuchnię i nie mamy tego miejsca dużo do przechowania, no to taki toster kilka w jednym no jest naprawdę duże ułatwienie. No bo jednak wiecie, tylko wkłady, a wkłady są jednak małe, a one są jeszcze takie książkowe, że to można i na półkę jakoś fajnie poukładać, więc on naprawdę mało miejsca zajmuje. No ale powiem Wam, że wreszcie zrobię moje wymarzone gofry, bo ja już tak długo miałam ochotę na te gofry. No i wreszcie zrobię gofry. Trochę się do tego przymierzałam, ale było warto. Też w ogóle dzisiaj taki trochę był hardkorowy dzień, bo ja byłam na tych rzęsach, na tych brwiach. No i to w sumie tak trochę mi pół dnia zeszło. Jeszcze jutro chcemy ubrać wreszcie tą choinkę. Ja już tutaj przygotowałam te ozdoby. W ogóle dzisiaj spadł też ten śnieg i powiem Wam, że już go nie ma. Była przez 2-3 godziny szklanka na drodze, na chodnikach, no bo wiadomo, wiecie, deszcz i śnieg, no i był trochę przymrozek. Teraz mam wrażenie, że trochę zeszło i teraz już jest temperatura znowu na plusie. Zobaczymy, jak będzie przez noc, bo czytałam i sprawdzałam na prognozie pogody, że przez noc mają być znowu minusowe temperatury i ma padać śnieg, więc sądzę, że jutro będzie jeszcze gorzej. No ale zobaczymy. W ogóle też mamy taki plan na weekend, że chcemy ogarnąć tamtą część, dlatego że będziemy dawać choinkę do salonu, no i musimy trochę miejsca zrobić, więc chcemy wylokować te biurko, które teraz tam jest i tam już po prostu wróci moja toaletka, tak jakby miało być od początku, a A biurko po prostu gdzieś indziej damy. I zamówiłam sobie dzisiaj jeszcze kilka świątecznych rzeczy z Temu. Zamówiłam już jeden prezent i zamówiłam kilka rzeczy do pakowania prezentów. Więc jak przyjdzie mi z Temu, a to na Temu to się trochę czeka, więc <laughs> pewnie za 2-3 tygodnie Wam pokażę, co zamówiłam i co mi przyszło. Zamówiłam też sobie kilka dekoracji do domu z Sinsaya, bo mi dalej to okno tak po prostu wygląda, niby tam jest ta jedna gwiazda, ale jakoś mi tak za mało. I coś bym jeszcze chciała. Też chciałabym przez weekend na tym oknie powiesić wreszcie firankę, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja teraz lecę trochę posprzątać, trochę poogarniać i jeszcze się do Was odezwę potem. Dzisiaj pewnie znowu zobaczymy <laughs> nasz cudowny serial Plotkara. W tym tygodniu mieliśmy trochę mniej czasu i go nie oglądaliśmy. Ale no może dzisiaj przy piątku nam się trochę więcej uda go zobaczyć, bo jutro nie trzeba wstawać wcześniej. A więc myślę, że dzisiaj zobaczymy. Wiem, że już jesteśmy na sezonie 6, więc może dzisiaj nawet ją skończymy. No ale powiem Wam, że fajnie było tak wrócić po kilku latach do Plotkary. No, bo to jest jednak, wiecie, można się pośmiać, jednak się potem już wkręcasz w te losy tych bohaterów, no to już to jest ciekawe. Ja wiem, że na przykład tak z przyjaciółmi mam, ale przyjaciół to ja już znam na pamięć i jak każdą scenkę umiem powiedzieć po prostu po polsku, po angielsku, ale Przyjaciele to jest taki typowy odmóżdżacz, że po prostu po ciężkim dniu włączasz tych przyjaciół i to ci tam leci i tak wiesz, nie musisz się skupiać, co tam się dzieje jeszcze, jak to w ogóle już znasz, to totalnie luz. Ja też to lubię włączyć tak w tle, jak mi to leci i sprzątam. Ja też uwielbiam oglądać przyjaciół po angielsku. I po prostu jak już się Szymon się śmiał, bo oglądał wraz ze mną, ja mu <laughs> potrafiłam powiedzieć po polsku i po angielsku, ale ja po prostu tego tyle zobaczyłam i tyle razy to oglądałam, że ja już po prostu to znam na pamięć. W ogóle, no ci przyjaciele to jest, wiecie, taki serial, co się oglądał praktycznie całe dzieciństwo. I to zawsze był taki odmóżdżacz. No ja przyjaciół zaczęłam oglądać 4-5 lat temu albo lepiej. No i ja to teraz oglądam, wiecie, żeby tak się trochę zrelaksować, trochę odmóżdżyć. To tam sobie gdzieś leci, tak po ciężkim dniu to się włącza, to jest po prostu idealny serial, bo nie trzeba myśleć nad fabułą, bo tam po prostu fabuła jest co odcinek. Także jak nas nie mam w domu cały dzień i nasz kot jest sam, to on otwiera sobie sam szafę w sypialni i wrzuca moje ubrania na ziemię, żeby on na tej półce mógł leżeć. I zostawia sobie tam 2-3 bluzki i między tymi dwoma, trzema bluzkami leży. Ale to, co mu przeszkadza i nie ma miejsca, żeby się położyć, no to po prostu to wyrzuca. No i ja teraz wróciłam i mam znowu całą szafę wywaloną. I I no muszę teraz to poukładać, no ale to jest tradycyjny zawsze set, co on po prostu wyciąga z tej szafy. No teraz tutaj akurat mamy spodnie jakieś wyciągnięte, więc muszę to zaraz poogarniać. Ale on po prostu ma taką no to fazę, jak nas nie ma, to po prostu wyciąga te nasze ubrania i je rozrzuca. A najbardziej z mojej strony, bo ta moja szafa się nie domyka do końca. No i on po prostu sobie to otwiera łapką i sobie wyciąga ubrania. No i tak samo też robi z drzwiami przesuwnymi. Drzwi przesuwne sam już otwiera, więc też sobie wyciąga <laughs> ubrania, albo się kładzie między ubraniami. My tam mamy wieszaki, więc on się z reguły kładzie między albo między pościelą. No. Byliśmy jeszcze dzisiaj w Biedronce i pojechaliśmy po jedną rzecz, a skończyliśmy z siatką zakupów, no ale w Biedronce tak to się zawsze kończy. No bo w Biedronce tych promocji mimo wszystko zawsze jest dużo. Ja w ogóle zrobiłam zapas nam chusteczek do domu, bo teraz jest taki chorobowy okres i stwierdziłam, że po prostu wezmę nam paczkę i wezmę tych paczek chusteczek, żeby do torebki sobie wrzucić, czy jak gdzieś idziemy, to żeby to po prostu było, bo jest teraz masakryczny <laughs> sezon chorobowy. Kupiliśmy też w Biedronce pierniki, bo ja dopiero w przyszłym tygodniu będę piekła i stwierdziliśmy, że po prostu kupimy sobie takie pierniki, żeby na razie coś po prostu tylko w tym domu było świątecznego, a ja lubię bardzo te pierniki z Biedronki.
Won't you come?